Cześć, tak jak wcześniej wspomniałem w poprzednim filmie, chciałem wam pokazać, jaka jest sytuacja na polach. To nie są moje pola, to są czyjeś, moich znajomych po prostu, moich kolegów i uwierzcie mi, że oni o nie dbają. Tutaj zobaczcie pszenżyto. Nie wiem, czy tak będzie widać. Nie chcę też wychodzić, szyby mam upaprane trochę, ale postaram się wam to pokazać. Zobaczcie, wyżółkło, to jest pszenżyto. Ślady. Tutaj kolega siał nawóz, to nie to, że nie ma nawozu. Zaraz zresztą wam będę dalej mówił. O Jezu, jak się zaraz nie wypierdzielę. O szyby mam troszkę, mówię, no umazane, ale ta jest chociaż czystsza. Tu jest żyto. Żyto sobie bardziej poradziło, ale też ma żółte końcówki. Wygląda, jakby w ogóle nawozu nie było. Tragedia jest ogólnie. Tragedia. Tutaj pszenżyto kolejne. Zobaczcie. Zobaczcie, co się z tym dzieje. Żółte. Nie wiem, czy to widać dobrze, ale normalnie jest całe żółte. Jak jęczmień normalnie. Mało tego, jęczmienie ozime. Tutaj akurat jest za słaba ziemia na jęczmienie, ale blisko, no blisko jakieś 8-10 km stąd pokasowali jęczmienie ozime, bo po prostu no, zgniły, grzyb się jakiś wrąbał w to, pokasowane zostały, nie? Tragedia, tragedia. Ja oczywiście nie nagrywam tego filmu, żeby po prostu, nie wiem, żebyście mnie źle jakoś nie odebrali, nie? Tu jest owiec akurat. Też nie ma szału. Niedawno chyba siany był. Ja nie nagrywam ten film z serii o kurde. No nie, no jakby to zatytułować? Może nawet nie zatytułować. No ja im współczuję po prostu. Nie naśmiewam się z nich absolutnie, bo to są moi znajomi i ja im naprawdę współczuję. Kolejne pola pszenżyta. Zobaczcie. Ja nie wiem, co tu się odpierdzieliło. Ja im naprawdę serdecznie współczuję.
Tak i tak u mnie jest z pszczołami, coś się popieprzyło. Jeszcze powracając, oni tutaj dbają o te pola, to nie tak, że to jest zasiane byle co i niedbane o to. Ja nie mam pojęcia. Jakieś choroby zewnętrzne. Aż szkoda na to patrzeć. Tak to wygląda. Mówiłem w poprzednim filmie, że wam nagram, bo akurat jadę coś dosiać u siebie i chcę wam pokazać, jak to... Co to się odpierdziela w ogóle w tym roku? Ja nie wiem. Czy to jest coś... Nie wiem. Nie chcę jakichś wyciągać teorii spiskowych, bo różnie może być odebrane żyto. Zobaczcie. Nie wiem. Widać? Nawóz dany, wszystko dane, schnie. Po prostu jakby zasychało. Normalnie jakby zasychało. Też może trochę niezbyt fajnie będzie widać, ale to nic tu nie ma praktycznie. No żółte czubki, pszenżyto. Tu troszkę lepiej wygląda, można by było powiedzieć, bo bardziej zielone, ale ma żółte czubki, tak? No i dzisiaj ten mróz. Przed chwilą śnieg padał. Ja się zatrzymam na chwilę, żebyście mnie usłyszeli, co chcę powiedzieć. No dzisiaj śnieg przed chwilą padał. Jest tak cholernie zimno, że się po prostu w głowie nie mieści. Ja jadę tam coś dosiać, tylko kawałek, bo w sobotę coś siałem, ale deszcz przypadał i nie dokończyłem. Nie mam jak przewidzieć pogody, bo tak jak już wcześniej wspomniałem, ona się w ogóle nie sprawdza. To mało tego, że się nie sprawdza z godziny, z dnia na dzień, tylko ona się w ciągu dnia nie sprawdza. Ale to już, ja już kiedyś oglądałem o tym film i to był dokument taki niemiecki. Po prostu nie wiem, czy nawiązywać do tego. Jeżeli będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzach, czy chcecie, bo może być to różnie odebrane, a po co tu szerzyć jakieś, kurcze, dziwne fanaberie, może moje, może ktoś to odbierze jakoś dziwnie. Także jeżeli będziecie chcieli usłyszeć, to dajcie znać, to wam powiem, co ja oglądałem za film, dokument. I on się dział w Niemczech kilkanaście lat temu. Też właśnie odnośnie prognozy pogody i tam, no, będziecie chcieli, to napiszcie, to wam powiem. Dobra, no ja tak krótko. No szkoda tych chłopaków, moich kolegów, bo naprawdę włożyli tu kupę pracy, kupę wysiłku, kupę nakładu, a najwidoczniej, no mam nadzieję, że chociaż im się to zwróci.
Tragedia. Tragedia. Dobra, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, na razie, hej.